Las Vegas. Miasto światła, przepychu i pieniędzy. To właśnie tutaj od ponad 15 lat bije serce jednego z najbardziej rozpoznawalnych programów telewizyjnych świata – Pawn Stars. Wśród błysku neonów i odgłosów kasyn pojawia się postać, którą widzowie pokochali od pierwszego odcinka. Austin Chumlee Russell. Mężczyzna o okrągłej sylwetce, szczerym uśmiechu i niepowtarzalnym poczuciu humoru. Ten człowiek, który przez lata rozśmieszał miliony fanów, po raz pierwszy przerywa milczenie. Przez długi czas nikt nie przypuszczał, że za tym wesołym spojrzeniem i żartami kryje się coś więcej. A jednak pojawiły się plotki, które wstrząsnęły światem fanów programu. Internet zalały nagłówki. Chumlee zwolniony z Pawn Stars? Konflikt z Rickiem Harrisonem? Koniec przyjaźni, która trwała dekady? Widzowie byli zdezorientowani. Czy to tylko plotka? Czy może prawda ukrywana przed kamerami? Rick Harrison, założyciel i twarz programu, milczał. Chumlee nie komentował. Przez tygodnie internet żył spekulacjami, a każda fotografia z planu, każde wideo publikowane w sieci analizowano jak dowód w śledztwie. I wtedy, po miesiącach ciszy, sam Chumlee zabrał głos. Spokojny, bez maski, powiedział tylko: Nie wszystko, co widzicie w telewizji, jest prawdą, ale nie wszystko, co słyszycie, jest kłamstwem. Słowa, które wywołały więcej pytań niż odpowiedzi. Jak doszło do tego, że najsympatyczniejszy człowiek w obsadzie programu stał się centrum burzy medialnej? Co naprawdę wydarzyło się między nim a Rickiem Harrisonem, jego mentorem, przyjacielem, a dziś według niektórych źródeł przeciwnikiem? To historia o lojalności wystawionej na próbę, o przyjaźni, która musiała przejść przez ogień skandalu i o człowieku, który w cieniu śmiechu nauczył się płacić cenę za własne błędy. Bo za każdą żartobliwą miną, za każdym śmiechem Chumleego kryła się opowieść o sławie, pokusach i upadku. A my dziś zapytamy, kim naprawdę jest Austin Chumlee Russell, błaznem z telewizji czy jednym z najbardziej ludzkich bohaterów amerykańskiego show biznesu? To historia, która udowodni, że nawet w świecie, gdzie wszystko wydaje się na sprzedaż, przyjaźń i przebaczenie wciąż mają swoją cenę.
Austin Chumlee Russell przyszedł na świat w 1882 roku w Henderson, niedaleko Las Vegas. Chłopak z sąsiedztwa, który od najmłodszych lat żył w cieniu świateł Las Vegas, ale z zupełnie inną ciekawością niż ta, którą pchały go ku kasynom. Już jako dziecko rozkładał zabawki na części, biegając za nowymi pomysłami i psotami. Ta niewinność i niepowtarzalne poczucie humoru miały się później przełożyć na jego telewizyjną osobowość. Los splótł go z rodziną Harrisonów jeszcze zanim ktokolwiek pomyślał o kamerach. Przyjaźń z Koreją urodziła się z sąsiedzkiej znajomości. Z czasem, z maleńkiego nieporozumienia, wyrosła relacja, która zaprowadziła go prosto za lada Gold and Silver Pawn Shop.
W wieku 21 lat Chumlee zaczął pracować w Lombardzie jako pomocnik. 5 lat później, gdy ekipa filmowa przyszła nakręcić pierwszy sezon, był już częścią codziennej rzeczywistości sklepu. To tam nauczył się etosu pracy, lojalności i pragmatyki handlu, które potem okazały się równie ważne co żarty, z których był znany. Praca w sklepie mieszkała w nim obok naturalnej skłonności do figlarności. Nie był od razu gwiazdą, był pracownikiem, który podpatrywał, uczył się i powoli odkrywał swoje miejsce. Pomagał przy przyjmowaniu towaru, testował przedmioty, wypełniał paragony, pracował ciężko, czasem dorabiał w barze związanym z rodziną Harrisonów. To praktyczne doświadczenie, a także bliska relacja z Coreyem przygotowały grunt pod coś, co miało się wydarzyć kilka lat później. Kiedy w 2009 roku Pawn Stars wystartowało na antenie History Channel, obserwatorzy zobaczyli w nim coś więcej niż komediowy łobuziak. Zobaczyli człowieka z pasją do kolekcjonerstwa i wiedzą o przedmiotach z gatunku, którym inni zwykle gardzili. Jego naturalność, skłonność do żartu i autentyczność szybko uczyniły go jednym z ulubionych członków obsady. Dzięki temu Chumlee stał się twarzą, która przyciągała widzów nie dla show, ale dla ludzkiego ciepła, które wnosił do każdej sceny. I właśnie ta sława, nagła, ogromna i trudna do oswojenia, położyła podwaliny pod późniejsze napięcia. Bycie ulubieńcem publiczności wprowadziło nowe oczekiwania i presję. Rulka człowieka od żartu zaczęła się zderzać z wymaganiami dorosłego biznesu i odpowiedzialności, których wcześniej nie było. Tak rodziła się opowieść o lojalności wystawionej na próbę. Opowieść, która dopiero miała nabrać kształtu.
Austin Chumlee Russell szybko przestał być tylko wesołym pomocnikiem w sklepie. Stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów Pawn Stars. Jego naturalna łatwość w żartowaniu, prostolinijność i sposób, w jaki potrafił zaskoczyć trafną, choć niepozorną uwagą, sprawiły, że widzowie natychmiast go pokochali. Chumlee był jednocześnie postacią komiczną i kimś, kto potrafił znaleźć wartość tam, gdzie inni widzieli jedynie starą zabawkę czy niechciany bibelot. W ten sposób łączył rozrywkę z autentycznym zaskoczeniem widza. Sceny z jego udziałem często pełniły podwójną funkcję, rozśmieszały publiczność, ale też uczyły. W relacjach z Rickiem i Coreyem powstawały miniaturowe dramaty i komedie. Negocjacje, przekomarzania, momenty, gdy Chumlee, skory do żartu, nagle okazywał się osobą mającą wiedzę o danym przedmiocie. Kontrast między jego niefrasobliwym stylem a surową eksperckością Ricka dawał programowi rytm i emocje, dzięki którym widzowie czuli się jak obserwatorzy prawdziwych relacji, nie teatralnego spektaklu. To właśnie ta autentyczność była paliwem rozwoju formatu. Pawn Stars stało się programem oglądanym globalnie, a charakter Chumlee, prostolinijny, sympatyczny, trochę zagubiony w świecie antyków, przemawiał do osób, które nie interesowały się historią przedmiotów, lecz ceniły uczciwość i szczerość. Jego obecność rozmiękczała napięcie podczas negocjacji i czyniła z każdego odcinka opowieść o ludziach, a nie tylko o wartościach rynkowych. Były też momenty, gdy to, co wydawało się pomyłką, okazywało się sukcesem.
Chumlee wielokrotnie pojawiał się w segmentach, gdzie z pozoru błahy zakup, zabawka, gra wideo czy nietypowy przedmiot, po weryfikacji i dobrym oku sprzedawał się z zyskiem. Takie sytuacje cementowały jego pozycję człowieka z ludu, który przypadkiem trafia na skarb, ale też potrafi go rozpoznać. To sprawiało, że publiczność traktowała go jak przyjaciela, ktoś, kto mógł się pomylić, ale kto także dawał nadzieję na szczęśliwe zakończenie. Jego rola, jako WH Bimat, polegała na tym, że łagodził ton rozmów o pieniądzach i wartości, uczłowieczał transakcje. W erze, gdy reality TV często stawiało na konflikt i przesadę, Chumlee wnosił element prostoty i empatii, cechy, które przyciągały różnorodną publiczność i pomagały Pawn Stars osiągnąć status fenomenu telewizyjnego. Statystyki oglądalności ze wczesnych lat emisji potwierdzały, że program trafiał do milionów widzów, a jego popularność rosła w tempie, które zaskoczyło nawet twórców. Jednak im większa była uwaga mediów, tym większe były pokusy i presje. Gwiazda oznaczała więcej zobowiązań, a jednocześnie większe ryzyko popełnienia błędu, który szybko zostanie wypunktowany przez tabloidy i internet. Dla kogoś, kto zawsze był postrzegany jako wesoły kompan programu, nagle popularność stawiała nowe oczekiwania i tak zrodziły się pierwsze pęknięcia, które miały wkrótce wystawić na próbę lojalność, zaufanie i zdolność do naprawiania relacji.
W marcu 2016 roku świat rozrywki został wstrząśnięty wiadomością, policja w Las Vegas przeszukała dom Austina Chumlee Russella. W trakcie operacji znaleziono kilka sztuk broni palnej, część bez wymaganych pozwoleń oraz niewielkie ilości narkotyków, co natychmiast wywołało medialną burzę. Prasa sensacyjna pisała o upadku klauna z Pawn Stars, a portale społecznościowe pełne były spekulacji, że uroczy żartowniś z programu wcale nie był tak niewinny, jak się wydawało. Wkrótce pojawiły się także poważniejsze oskarżenia, domniemane zachowania o podłożu seksualnym, które jednak nigdy nie zostały udowodnione. Dla opinii publicznej wystarczyło to jednak, by Chumlee stał się symbolem skandalu. Plotki rozprzestrzeniały się szybciej niż jakiekolwiek oświadczenia prawników, a jego nazwisko zaczęło pojawiać się obok nagłówków o ciemnej stronie sławy. Rick Harrison zareagował ostrożnie, nie udzielał wywiadów, nie publikował komentarzy, co przez część mediów zostało odebrane jako odcięcie się od przyjaciela. Fani oskarżali go o zdradę, o porzucenie kogoś, kto przez lata współtworzył sukces programu. Jednak w rzeczywistości Rick zachował ciszę nie z powodu obojętności, lecz z troski o przebieg postępowania. Gdy emocje opadły, w rozmowie z Las Vegas Review Journal powiedział krótko: Będziemy tu, żeby pomóc Chumlee, tak bardzo, jak tylko możemy. To jedno zdanie stało się przejawem lojalności, której wielu wcześniej nie dostrzegało. Publiczność była rozdarta. Dla milionów widzów Chumlee był klaunem z dobrym sercem, człowiekiem, który zawsze rozładowywał napięcie w programie i przypominał, że praca może być zabawą.
Wiadomość o jego aresztowaniu wywołała więc mieszankę rozczarowania i współczucia. W mediach pojawiały się komentarze: to nie zbrodniarza, to człowiek, który zagubił się w blasku reflektorów. Proces ciągnął się miesiącami. Ostatecznie Chumlee przyznał się do dwóch mniejszych zarzutów: posiadania broni palnej i substancji kontrolowanych. W czerwcu 2016 roku sąd skazał go na 3 lata dozoru kuratorskiego i obowiązkowe szkolenia z zakresu etyki i nadużywania substancji. Dzięki ugodzie uniknął więzienia, zyskując szansę na odbudowanie życia zawodowego i osobistego. Dla Chumleego to był moment graniczny. Z człowieka, który całe życie śmiał się samego siebie, nagle stał się obiektem drwin innych. Jednak właśnie w tej chwili kryzysu rozpoczął się jego proces przemiany. Skandal, który mógł zakończyć karierę, okazał się początkiem nowej drogi, bolesnej, ale koniecznej. To był czas, gdy musiał zrozumieć, że popularność jest ulotna, a prawdziwą wartością człowieka mierzy się nie liczbą fanów, lecz zdolnością do przyznania się do błędów i chęcią naprawy.
Po skandalu z marca 2016 roku Austin Chumlee Russell wycofał się z publicznej sceny i na dłuższy czas zniknął z pierwszych stron gazet. Aresztowanie po przeszukaniu jego domu, gdy znaleziono broń i różne substancje kontrolowane, uruchomiło lawinę plotek i oskarżeń, a on sam stał się obiektem nieustannej analizy mediów. W efekcie Chumlee podpisał ugodę, dzięki której uniknął więzienia. Zgodził się przyznać do zarzutów związanych z nielegalnym posiadaniem broni i próbą posiadania narkotyków, poddano go trzyletniemu dozorowi kuratorskiemu oraz programom terapeutycznym. Wyjście z tego procesu nie oznaczało jednak natychmiastowego powrotu do spokoju. Prywatne życie Chumlee zostało wystawione na próbę. Codziennie konfrontował się z komentarzami, memami i oskarżeniami w internecie. W tym okresie pojawiły się doniesienia o bezsenności, wahaniach nastroju i izolacji. Znajomi mówili o chwilach, gdy potrafił nagle wyjść z zebrania i po prostu zniknąć, jakby potrzebował odciąć się od wszystkiego, co przypominało mu o przeszłości. To był czas intensywnej autorefleksji, pytań o błędy, o granice zabawy i odpowiedzialności, które dotąd wydawały się nieistotne. Równocześnie relacje z resztą obsady, a zwłaszcza z Rickiem Harrisonem, znalazły się pod lupą. Media podchwytywały każdą niejednoznaczną wypowiedź i każdy dłuższy, milczący moment między nimi, tworząc narrację o chłodzeniu się więzi. W publicznych oświadczeniach Rick starał się zachować ostrożność. Jego deklaracje o wsparciu były rzeczowe, ale rzadkie, co niektórym fanom wystarczyłoby uznać, że nastąpiło odsunięcie. Równocześnie byli tacy, którzy podkreślali, że ojcowska lojalność Ricka wobec zespołu nie zniknęła.
Jednak napięcie pozostało. Presja mediów i opinia publiczna wymusiły na Chumlee długą przerwę od telewizji. To, co przedtem było źródłem radości i tożsamości, rola w Pawn Stars, stało się źródłem lęku o reputację i przyszłość. W tym okresie zmagał się z poczuciem utraty. Utracił część statusu, prywatności i prostoty życia, które kiedyś wydawało się niezmienne. Jednocześnie jednak ta cisza i odosobnienie stały się przestrzenią do zadania sobie trudnych pytań. Czy lekka rola wesołego chłopaka usprawiedliwiała brak dojrzałej odpowiedzialności, czy sława zwalnia z konieczności kontroli nad życiem prywatnym? Z tej próby wyszedł inny człowiek, mniej beztroski, bardziej świadomy konsekwencji swoich decyzji. W samotności nauczył się, że prawdziwa odpowiedzialność wymaga nie tylko przyznania się do błędu, lecz też konkretnego, codziennego wysiłku, by go naprawić i że cena sławy bywa znacznie wyższa, niż się wydaje.
Po cichym wycofaniu się z życia publicznego Austin Chumlee Russell rozpoczął powolny proces odbudowy. Jednym z pierwszych widocznych kroków była inwestycja we własny biznes. W 2017 roku otworzył w Pawn Plaza sklep z cukierkami Chumlee's Candy on the Boulevard, który miał stać się jego pomysłem na zaistnienie poza kamerą i sposobem na kontakt z lokalną społecznością. To przedsięwzięcie nie było spektakularnym powrotem do show biznesu, lecz raczej praktycznym ruchem. Własna marka, własne obowiązki, konsumencka bliskość, która dawała mu spokój i kontrolę nad tym, co robi. Równolegle zaczął pracować nad sobą. Po latach, podczas których nagromadziły się złe nawyki i nadwaga, podjął konkretne decyzje dotyczące zdrowia. W ciągu kilku lat Chumlee znacząco zmienił styl życia, przeszedł operację bariatryczną i ograniczył kalorie, co w rezultacie doprowadziło do dużej utraty masy ciała. Doniesienia medialne wskazują, że schudł znacznie, liczby mówią o setkach funtów różnicy w kilkuletnim rozrachunku, sam proces przemiany był jednak czymś więcej niż metamorfozą wyglądu. To była próba odzyskania kontroli nad życiem i symboliczny krok w stronę dojrzałości. Zmiany w życiu prywatnym dopełniły tę przemianę. W 2019 roku Chumlee publicznie świętował przedślubne wydarzenia z partnerką Oliwią Rademan. Para planowała i później zorganizowała ceremonię, co dla wielu fanów było znakiem, że w życiu Austina zaczyna się nowy, stabilny rozdział. Ta osobista stabilność miała bezpośrednie przełożenie na jego wybory zawodowe, mniej impulsywnych decyzji, więcej planowania i dbałości o reputację. Stopniowo Chumlee powracał także do działalności w Lombardzie. Jego pojawiania się na planie i w odcinkach Pawn Stars, choć nie zawsze w takim wymiarze jak przed kryzysem, odczytane zostały przez publiczność jako sygnał pojednania i dojrzewania. W mediach społecznościowych zaczął otwarcie dzielić się przemyśleniami o błędach, o konieczności pracy nad sobą i o znaczeniu drugiej szansy.
Jego komunikaty miały prostą myśl przewodnią: nikt nie jest doskonały, ale każdy może próbować naprawić to, co zepsuł. Ekonomiczny sukces projektu cukierniczego oraz stabilizacja życia osobistego pozwoliły mu odzyskać pozycję i uzdrowić wizerunek. Chumlee stał się symbolem, że upadek nie musi być definitywny, jeśli towarzyszy mu chęć pracy nad sobą i konkretne działania. Zamiast spektakularnego triumfu otrzymał coś cenniejszego – spokój, partnerkę u boku i świadomość, że droga powrotu jest możliwa, jeśli jest szczerze przepracowana. To opowieść o tym, jak z kryzysu może narodzić się odpowiedzialność i jak człowiek, który kiedyś śmiał się na wizji, potrafi stać się przykładem tego, że odpowiedzialność i przemiana mają realną wartość.
Po ponad 20 sezonach emisji Pawn Stars rola Austina Chumlee Russella w historii programu pozostaje niepodważalna. Dla milionów widzów z całego świata jego obecność stała się symbolem tego, co czyniło format wyjątkowym: spontaniczność, autentyczność i zwykłe ludzkie emocje ukryte za handlem antykami. Z czasem przestał być tylko komediowym dodatkiem, a stał się duszą całej serii, człowiekiem, który wprowadzał lekkość tam, gdzie dominowały liczby, daty i negocjacje. Po latach kryzysów, kontrowersji i osobistych błędów Chumlee udowodnił, że można przetrwać medialną burzę, jeśli nie straci się kontaktu z własnymi wartościami. Dla wielu fanów stał się przykładem lojalności wobec przyjaciół i odwagi, by przyznać się do winy i spróbować zacząć od nowa. W świecie, w którym telewizja rzadko daje drugą szansę, on zdołał ją wykorzystać, odzyskując szacunek publiczności i współpracowników. Relacja z Rickiem Harrisonem, założycielem i twarzą Lombardu, przeszła próbę ognia. Lata nieporozumień i dystansu ustąpiły miejsca milczącemu zrozumieniu. Obaj mężczyźni, tak różni w charakterze, odnaleźli wspólny rytm. Rick jako mentor i strateg, Chumlee jako ten, który przypomina wszystkim, że program jest nie tylko o pieniądzach, ale o ludziach. W kolejnych sezonach i specjalnych odcinkach ich współpraca wyglądała dojrzalej, spokojniej, jakby przeszli razem przez coś, co już na zawsze ich połączyło. Dla fanów to właśnie Chumlee jest sercem Pawn Stars. Bez jego żartów, potknięć i szczerego śmiechu program byłby tylko kolejnym formatem o handlu. Jego historia nadała mu ludzką głębię. Pokazała, że za każdym uśmiechem kryje się walka, a za każdym upadkiem może kryć się lekcja. Gdy dziś staje przed kamerą, jego obecność niesie inne przesłanie. Dojrzałość i spokój człowieka, który zrozumiał, że prawdziwa wartość nie leży w popularności, lecz w tym, jak się wstaje po porażce. Przyszedł do Pawn Stars jako żart, ale wyszedł z burzy jako człowiek, który potrafi śmiać się z przeszłości i iść dalej. A pytanie, które zostaje z widzem, brzmi, czy po wszystkim, co przeszli, Rick i Chumlee wciąż są prawdziwymi przyjaciółmi, czy tylko towarzyszami wspólnej legendy?